W świecie Fallouta cztery nie brakuje osobliwych, dziwnych i czasami zupełnie absurdalnych historii. Jednak jedno z bardziej zapadających pamięć zadań pobocznych to Dzieciak na zimno.
Someone there? Hear you. Get me out of this thing.
Opowieść, która w równym stopniu bawi, co wywołuje niepokój.
Is someone in there?
Wędrując po pustkowiach niedaleko ruin Quincy, gracz może usłyszeć cienki, wystraszony głos dochodzący z starej lodówki.
Let me... Who's there? Let me out!
Who are you?
My name is Billy. Please, I've been trapped in here for so long.
How did you end up in there?
I hid in here to get away from the bombs. But there is...
The bombs were over two hundred years ago. You're that old?
I don't know how long I've been in here. A long time, though. A really long time. Please, I don't want to die in here.
Why should I trust you?
I'm really tired and lonely.
Gonna get the alien right pistol, but but.
Can't you just open the door?
Okay, okay, I'll let you out.
Yes, I've been stuck in here for so long. Hurry up, shoot the door off.
Po rozbiciu drzwi ukazuje się Billy, dziecko gul, które od ponad dwustu lat tkwiło zamknięte we wnętrzu tego przedwojennego sprzętu. Billy tłumaczy, że schował się w lodówce podczas Wielkiej Wojny, gdy bomby zaczęły spadać na świat. I jakimś cudem przetrwał, bez jedzenia, bez wody, bez powietrza. Brzmi absurdalnie? Owszem, ale w uniwersum Fallouta niewiele rzeczy dziwi bardziej niż właśnie takie historie. Chłopiec chce tylko wrócić do swojej rodziny w Quincy. To początek zadania, które zmusza gracza do kilku moralnych wyborów i udowadnia, że nawet w postapokaliptycznym świecie nie każdy problem da się rozwiązać karabinem plazmowym. Po drodze można napotkać handlarza niewolników imieniem Bullet, który proponuje graczowi pieniądze w zamian za sprzedanie Billy'ego. Kwota waha się w zależności od charyzmy postaci, a sam Bullet nie ukrywa, że ma wobec chłopca niecne zamiary. Gracz staje więc przed wyborem: zdradzić bezbronne dziecko dla garści kapsli, czy też dotrzymać słowa i odprowadzić go do domu. Jeśli zdecyduje się pomóc, w miejscu dawnego domu Billy'ego pojawia się jego rodzina, także przekształcona w gule, którzy cudem przetrwali apokalipsę. Jednak zanim zdążą się przywitać, na miejsce wpadają ganerzy dowodzeni przez Bulleta. Kolejna decyzja: stanąć do walki i ochronić rodzinę, czy może pozwolić ganerom na swoje. Każdy wybór ma swoje konsekwencje. Można nawet sprzedać Billy'ego, a potem zabić Bulleta i znów odebrać nagrodę od ojca chłopca. Fallout cztery nie boi się moralnych szarości, a zadanie Dzieciak na zimno świetnie to podkreśla.
Sama historia ma też drugie dno. To nawiązanie do jednej z najsłynniejszych scen z popkultury, kiedy to Indiana Jones w Królestwie Kryształowej Czaszki chroni się przed wybuchem bomby atomowej, zamykając się w lodówce. W Fallout cztery ta sytuacja została przejaskrawiona i zamieniona w pełnoprawny quest, który jednocześnie wywołuje uśmiech i zadaje pytanie. Jak daleko posuniesz się dla paru kapsli? Dzieciak na zimno to idealny przykład tego, za co gracze kochają Fallouta. Absurdalny humor, ponure realia świata po apokalipsie i ciągłe testowanie granic moralności. W tej jednej prostej historii zawarte jest całe sedno tej serii. I choć można się zastanawiać, jak to możliwe, że Billy przeżył dwieście lat w zamkniętej lodówce, być może lepiej nie szukać odpowiedzi. W końcu to Fallout. Tutaj logika często zostaje zamknięta w lodówce razem z dzieckiem. A jeśli podobał Ci się ten wideo esej, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co sądzisz o tej misji i nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych opowieści z postapokaliptycznego świata. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.